Mamy przed sobą narodowca, tak go nazwano. Termin narodowiec ma bardzo negatywne znaczenie w naszym myśleniu w związku z propagandą komunistyczną, a szczególnie teraz po okrągłym stole unijną. Narodowiec to faszysta, to terrorysta, na równi porównywany z Banderą na Ukrainie czy z faszyzmem w Niemczech. Czyste kłamstwo. Co, co to jest narodowiec? Jest to Polak z czystej krwi, katolik, dbający o interesy polskie. Dmowski, mimo że miał tylu przeciwników, potrafił zachować niezależność polityczną swoją, niezależność armii Hallera i jako narodowiec zawsze dbał o swoją ojczyznę, o tery- terytorium. To nie jest choroba. Narodowiec to jest największy patriota. To jest patriotyzm. On nie chce nikogo wpuścić do Polski. Dlatego też przenoszę wam to na współczesne moim, na realia polityczne ostatnich dwudziestu pięciu lat. My na ziemi polskiej nie mamy partii narodowej, bo wszyscy patrioci są uważani za terrorystów i za chorych psychicznie. Żeby wybić partie narodowe w Polsce, przeciwnik, lansując socjalistyczne partie, bo zarówno P O, jak i PiS to są wszystko partie socjalistyczne oparte na bazie rewolucji francuskiej i korzeniach silnie masońskich, bo wytyczne idą z tamtych kierunków. Po okrągłym stole, bo tu państwo większość mają pamięć, był Z H N, to miała być Narodowa Partia, przywódca jej jasno powiedział, jest masonem Chrzanowskim. Myśmy się fascynowali, płakali. Był pierwszym premier, szefem w Sejmie, marszałkiem Sejmu. Dzieci, jakie to były przeżycia, jak się cieszył jak małe dziecko. Bronił, bronił kościoła za komuny. <laughs> Rączka, rączka myła. Później przyszło duże, drugie uderzenie. Ruch Ocalenia Polski, następna partia o zabarwieniu narodowym. Na własne oczy słyszałem, pan Olszewski, kochany mecenas, mówi, jestem masonem w audycji. Więc wyciągnięto znowu Polskę na masona. Później przyszła Liga Polskich Rodzin o silnym zabarwieniu katolickim, narodowym. Los tak sprawił, nie znam szczegółów, czemu się to porozpadało. Pewne niuanse znam. Nie jest to konieczne do tego wykładu. Do tego czasu nie mamy żadnej partii narodowej. To, co się nazywa prawicą, jest to czysta lewica. Możemy ją nazwać lewica prawicowa. Jak mówimy lewica lewicowa, to to trzeba nazwać lewica prawicowa. Także W wyniku tego skasowania Dmowskiego, skasowania trendów narodowych, no z bólem muszę powiedzieć, że dzisiaj utworzono wizję Polski kosmopolitycznej. Trudno to nazwać, że nami Polacy rządzą, czy chodzi o dobro ojczyzny, o niezależność, kiedy nasze ustawy sejmowe mówią, że rządzący w każdej chwili mogą poprosić policję innego państwa do interwencji, że mogą poprosić wojsko na naszą ziemię. No to jest całkowicie nie, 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 nic nie przypomina polityki narodowej. Jest optyka jednego wielkiego kraju typu, źródło to mamy w proletariusze wszystkich krajów, łączcie się, młodzi nie pamiętają, my starsi tę edukację znamy. Robiąc tę analizę, nie chcę nikomu w niczym przytknąć, tylko pokazuję, jak te mechanizmy wyglądają, fun- funkcjonują. Wyboru lewicy dokonujecie jednej i drugiej, bo zawsze wam mówiono, lewica to S L D. Dzieci, to jeden, mamy trzy wielkie partie na lewej stronie, nazywa się to Socjaldemokracja, P O i PiS. O jednym zabarwieniu, zabarwieniu i charakterze. Dlatego jeśli ktoś na ziemi polskiej chce być Polakiem, chce myśleć po polsku, chce dbać o interesy własne, moi drodzy, jest nieprawdopodobnie prześladowany.